Może czasem czujesz, że patrzysz na swojego bliźniaczego płomienia przez szybę. Widzisz go wyraźnie, czujesz obecność, ale nie możesz podejść, dotknąć, poczuć bliskości. Widzisz jego smutek, opuszczoną głowę, ciężar dłoni na skroniach. A ty stoisz na zewnątrz, w przestrzeni wolności i powietrza. Ten obraz nie jest przypadkowy. To przypomnienie, że każdy z was przechodzi przez własny etap. Ty jesteś już w ruchu, twoja dusza idzie ku otwartości, ku światłu. On natomiast zatrzymał się jeszcze wewnątrz, w murach rodzinnych wzorców, karmicznych lekcjach, własnym cieniu. Nie próbuj na siłę wejść do tego domu. Twoja obecność na zewnątrz pokazuje, że masz już w sobie wolność. To, co możesz zrobić, to nieść światło poprzez własny rozwój, poprzez spokój i zaufanie do procesu. W ten sposób stajesz się drogowskazem, nie naciskiem. Okno, które was dzieli, nie jest wieczne. To tylko symbol tej chwili, w której znajdujecie się teraz. Energia wciąż płynie, a więź jest nierozerwalna. Gdy on będzie gotowy, sam wyjdzie na zewnątrz, do przestrzeni, w której już jesteś. Niech ten obraz przypomina ci, nie zatrzymuj się. Idź dalej. Oddychaj, ucz się, rozświetlaj własną drogę. Twoja transformacja jest inspiracją nie tylko dla niego, ale i dla wielu dusz, które patrzą na ciebie i uczą się odwagi.